Jest gotowość. Witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Koalicja Polska. Oddaję głos przewodniczącemu klubu Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, jak co dzień zabieramy głos w sprawie sytuacji epidemicznej w Polsce. Wczoraj nasi eksperci uczestniczyli w spotkaniu z premierem. Poważnie traktujemy zawsze sprawy bezpieczeństwa zdrowia i życia, ale nie daliśmy się uwikłać w dyskusje polityczne. Chyba jako jedyny klub bardzo racjonalnie, ekspercko podeszliśmy do tematu, a tych tematów z dnia na dzień jest coraz więcej. Utrata kontroli nad epidemią jest w każdym obszarze. Nie ma ani planu pandemicznego, nie ma synchronizowanego działania, nie ma perspektywy, którą byśmy mogli analizować, recenzować, wspierać lub nawet z nią polemizować. Największy nasz zarzut dzisiaj wobec rządzących to jest brak planu pandemicznego, jasnych kryteriów i dialogu ze społeczeństwem. Rada Dialogu Społecznego nie funkcjonuje, pomimo zachęty, apeli. Widać, że rządzący nie chcą tego konsultować. Jakie kolejne problemy? I tutaj prosimy o zgłaszanie do nas na naszych portalach społecznościowych, na Facebooku, naszych posłów, Facebooku naszej formacji politycznej. Zgłaszanie informacji, który obszar życia społecznego, publicznego nie funkcjonuje, nie działa przez złe regulacje. Przed chwilą rozmawiałem z samorządowcami, zwracają uwagę, apelują o pomoc, bo w nocy weszło rozporządzenie, które nakazuje im zdalny tryb pracy urzędu. Żeby zastosować ten zdalny tryb pracy, trzeba mieć przygotowane różnego rodzaju rozwiązania. Tego się nie da zrobić w dwie godziny, to można zrobić w kilka dni. Nie zostali do tego w odpowiedni sposób uprzedzeni. Rozporządzenie wydane w nocy wchodzi w życie od dnia następnego. Kolejna sprawa, już nawet jak sobie poradzą samorządowcy z, ze zdalnym procesem, ze zdalną pracą, ułożą urząd w ten sposób, to mają terminy różnego rodzaju sprawozdań i one nie zostały y, przesunięte. Wnioskujemy o dostosowanie i przesunięcie terminów różnych sprawozdań, żeby samorządowcy mogli po prostu udźwignąć to w trybie zdalnym. Nie da się wszystkiego w trybie zdalnym wykonać. Część dokumentów, część wizji lokalnych trzeba przeprowadzić, więc wszystkie terminy dotyczące sprawozdawczości do wojewody, sprawozdawczości wobec państwa, różnych instytucji, również instytucji o charakterze statystycznym, badających statystykę, powinny być przesunięte w czasie na zakończenie trybu zdalnego, a tak naprawdę na zakoń- po zakończeniu epidemii. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia to jest ustawa covidowa.
Jak opozycja przegłosowała odroczenie obrad o jeden dzień, to było straszne larum. Rządzący mówili, koniec świata, jeden dzień zwłoki, ustawa nie wejdzie w życie. My monitorujemy, co się dzieje z ustawą covidową, która miała wprowadzać klauzulę dobrego Samarytanina, miała dawać podwyżki dla części lekarzy, którzy są skierowani przez wojewodę. Miała tak naprawdę w efekcie dawać podwyżki dla wszystkich lekarzy, ale to za chwilę zostało zanegowane przez rządzących. Co się dzieje z ustawą, gdzie larum był, że o jeden dzień przesuwa Sejm na wniosek opozycji swoje obrady? Do dzisiaj nie trafiła do prezydenta. Do dzisiaj nie jest podpisana przez prezydenta. Nie ma e, efektywnego działania. Rządzący mówili, ta ustawa musi wejść natychmiast. Minął tydzień od zakończenia prac w parlamencie, a ustawa nie jest ani wysłana najprawdopodobniej do prezydenta, ani na pewno przez niego podpisana. Co się dzieje z pracami Sejmu? Co się dzieje z państwem? W jakim rozgardiaszu żyjemy dzisiaj, że kluczowa ustawa, która miała nas uchronić przed rozwojem epidemii, nie jest w ogóle wysłana do zakończenia procesu legislacyjnego i opublikowania. I pytanie do rządzących, czy będziecie czekać trzydzieści dni, aż zakończy się procedowanie kolejnej ustawy covidowej, żeby jedną i drugą jednoczasowo podpisał prezydent? To o to chodzi i będziemy tyle zwlekać? To za jeden dzień nas linczowaliście w mediach rządowych, że zostało przesunięte posiedzenie, a teraz wy wydłużacie ten proces o trzydzieści, a może jeszcze dłużej dni. To jest normalne? To jest, to o to chodzi, żeby prezydentowi nie mijało dwadzieścia jeden dni na podpisanie ustawy, dlatego zwlekacie z wysłaniem? Odpowiedzcie na te pytania. Koniec z tą propagandą, trzeba mówić w tej sprawie prawdę. I my jesteśmy gotowi do współpracy w walce z pandemią, ale w oparciu o prawdę, a nie o propagandę.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu proszę pana posła Jarosława Rzepę.
Szanowni Państwo, ja konkretny przykład z Pomorza Zachodniego, gdzie dzisiaj pracownicy oddziału Morskiej Stoczni Remontowej w Świnoujściu dostali informację, że w miesiącu listopadzie pójdą na bruk. dwieście jeden osób, e, zapowiedziano im zwolnienia grupowe. Na stronie internetowej Morskiej Stoczni Remontowej jest przetarg na sprzedaż gruntów, e, już nazywając po byłej, e, oddziale Morskiej Stoczni Remontowej, e, Gryfia. E, w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy połączono zakład w Świnoujściu, dobrze funkcjonujący wtedy zakład w Świnoujściu ze Szczecinem, mówiono o tym, żeby skonsolidować, żeby razem to robić w jednym miejscu mniejsze jednostki, w Szczecinie większe. Dzisiaj pomysł jest jedyny na to, sprzedać Świnoujście, zabrać co można do Szczecina. E, natomiast ludziom proponuje się pracę sto dwadzieścia kilometrów od miejsca zamieszkania. To jawna kpina. E, dzisiaj, kiedy musimy dbać o każde miejsce pracy, e, o każdą rodzinę, e, rząd PiSu, bo, e, szanowni państwo, nie wiem czy wiecie, e, prezesem stoczni jest były prominentny działacz, e, Poseł, politolog, który się wyjątkowo zna na przemyśle stoczniowym, mówię o panu Krzysztofie Zarembie, jak również mający zarzuty prokuratorskie pan Trzeciakowski. W taki sposób funkcjonuje, zarządzana jest stocznia na dzień dzisiejszy, dlatego prosimy, domagamy się przede wszystkim zatrzymania procesu sprzedaży, rozpoczęcie prawdziwego procesu restrukturyzacji, a jeżeli już tak bardzo przeszkadza prezesowi Zarembie Świnoujście, to dopuszczenie do tego, o czym mówili zaraz po, po połączeniu, że jak dojdzie PiS do władzy, to rozłączą te zakłady. I dzisiaj tego oczekują pracownicy, ich rodziny, podwykonawcy, kooperanci zakładów w Świnoujściu, którzy za kilkanaście dni mogą stracić pracę i czterdzieści lat tego, co robili, bo dzisiaj kontrahenci, słysząc o tym, że tego zakładu może za trzy miesiące nie być, już nie chcą z nimi rozmawiać o kolejnych projektach.
Bardzo dziękuję. Czy są pytania? Jeszcze pan poseł Mieczysław Kasprzak i głos.
Pan poseł Mieczysław Kasprzak.
To pokazuje, jak dramatyczną sytuację dzisiaj mamy, jaki chaos mamy. Dzisiaj nikt nie koordynuje tego, co się dzieje w naszym kraju. Poszczególne branże zaczynają padać po kolei. Sytuacja się praktycznie dramatyzuje z dnia na dzień. Do nas napływają te wszystkie uwagi i wnioski i błagania o pomoc. Dlatego Polskie Stronnictwo Ludowe po kolei. My nie będziemy się koncentrować na walce politycznej, ale na pomocy dla przedsiębiorstw, dla gospodarstw domowych, żeby ludziom ulżyć, żeby firmom ulżyć, bo te branże już zaczynają padać jedna po drugiej. Będziemy przedstawiać po kolei systematycznie projekty ustaw, które wpisują się, wpisują się w pomoc, w ratowanie przedsiębiorstw, w ratowanie naszej gospodarki, bo tak dalej być nie może. My dzisiaj koncentrujemy się na zupełnie innych sprawach, natomiast ludzie umierają z dnia na dzień coraz więcej. Dzisiaj mamy już też ten wskaźnik bardzo wysoki. Firmy padają po kolei i nikt się tym nie zajmuje. Samorządy z dnia na dzień dowiadują się o tym, co ich czeka, jak zarządzać swoją instytucją, a przecież to wszystko powinno być przerobione, opisane. Było o pół roku, można było to wszystko ładnie rozpisać, opracować procedury, jak będziemy się zachowywać, jeżeli będzie tak, jeżeli będzie taki stopień, jeżeli będzie taki poziom. Także dzisiaj trzeba ratować, ratować gospodarkę, a przede wszystkim ratować ludzi, którzy oczekują na pomoc. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję. Proszę o pytanie.
Dwie sprawy. Pierwsza, już pan prezes trochę wspomniał o ten brak przesłania do prezydenta. Dlaczego pana zdaniem?
To jest oczekiwanie, aż Senat rozpatrzy kolejną ustawę covidową, która no, jest kuriozalną ustawą, bo została wniesiona dzień po tym, jak Sejm przyjął rozwiązania korzystne dla lekarzy. To jest ustawa obniżająca wynagrodzenia dla lekarzy, pielęgniarek, dla personelu medycznego i będzie oczekiwanie, aż Senat zwróci tą ustawę, dopiero wtedy, żeby w jednym czasie prezydent podpisał jedną i drugą ustawę. Tylko wychodzi cała obłuda rządzących, bo jak o jeden dzień był wydłużony proces legislacyjny po to, żeby przeczytać, przeanalizować ustawę, to był zamach na w ogóle zdrowie i życie Polaków. No, przeciw było po prostu e, szczucie na nas od świtu do nocy. Jak, śmie, jak śmiemy w ogóle e, coś takiego robić? Przecież ta ustawa musi wejść za dwie godziny. Ja później nawet wnioskowałem do marszałka Grodzkiego, żeby przyspieszył obrady Senatu i posłuchał mnie. Posłuchał naszego wniosku. Chcieliśmy współdziałania. I co się dzieje? Siedem dni mija od zakończenia prac w Sejmie. Ustawa nie wysłana do prezydenta, nie podpisana. Wielkie oszustwo, wielka obłuda.
To jeszcze drugi temat. O północy minął termin, w którym spodziewaliśmy się opublikowania wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Samorządowe Centrum Legislacji także założyło, że to będzie do wczoraj. Posłuchał pana apeli rząd? Tak to należy rozumieć?
Tu pochwalę premiera. Nie mam do niego ostatnio zbyt wiele ciepłych słów i dobrych, bo, bo, bo to jest rozgardiaż, do którego doprowadzili. Ale tu jest dobra decyzja premiera o niepublikowaniu. Jest stan wyższej konieczności. Nie zachęcałbym nigdy do tego i nie zachęcałem przez całą swoją bytność szefa klubu, partii politycznej, nie zachęcaliśmy jako środowisko polityczne do takiego działania, ale stan wyższej konieczności, ochrona zdrowia i życia ludności, żeby dać szansę na spokój i pokój społeczny, jest wartością nadrzędną nad wartością, jaką jest publikacja zgodnie z, z wszystkimi tak najlepszymi nawet standardami. Więc tutaj dobre słowo o tym, że nie publikuje, nie powinien tego robić do końca pandemii, później powinna być rozpisane referendum. To by było na, naj, najlepsze rozwiązanie.
Pytam o to też, no bo nie mamy jasnego komunikatu właściwie, dlaczego nie jest opublikowany.
No bo się, no bo takie będzie, wyznaczyli sobie termin, myśleli, że jutro będą głosować ustawę prezydenta. Okazało się, że dla ustawy prezydenta w PiSie nie ma poparcia, nie ma poparcia też z większości klubów parlamentarnych, niczego nie rozwiązuje, jest nieprecyzyjnie zapisana, lekarze nie chcą takiego zapisu, który na ich składa obowiązek interpretacji, ile będzie żyło dziecko po urodzeniu, a to jest nie do określenia w momencie życia płodowego, bo może być wada, która w założeniach nie daje dużych szans, a może wydarzyć się coś takiego, co, co zmienia, może być błędne rozpoznanie też, to się zdarza na poziomie badań prenatalnych, U S G nie pokaże zawsze wszystkiego, czy badania prenatalne nie pokażą wszystkiego. A z drugiej strony może być dobre rokowanie, a okazać się, że w wyniku innych zjawisk okołoporodowych dochodzi do, do zgonu dziecka. Więc jest tak nieprecyzyjna ustawa, tak niewyjaśniająca, tak zrzucająca na lekarzy całą odpowiedzialność za, nie za e, sztukę lekarską, bo za to są odpowiedzialni i muszą być odpowiedzialni lekarze, ale za moralność. Znaczy nie może lekarz podejmować decyzji o charakterze moralnym, które ma prawo podjąć tylko i wyłącznie e, kobieta. I to jest po to robione, po to jest dzisiaj też, e, oprócz oczywiście z przyczyn obiektywnych, które są w kancelarii, to też żebyśmy nie wychodzili na takich, których nie zauważamy. Wiele osób w kancelarii Sejmu i Senatu jest chorych albo jest na kwarantannie. To Państwo też dobrze o tym wiecie i myślę, że obywatelom się po prostu należy mówić tak, jak to wygląda, ale to nie jest jedyna przyczyna. Jest też przyczyna taka, że dla tej ustawy prezydenta nie ma większości. Liczyli, że drugiego, dwa dni przeciągną brak publikacji, będzie przyjęta ustawa prezydenta, no to będziemy mogli opublikować wyrok. Teraz jakby został on opublikowany przez najbliższy czas do posiedzenia Sejmu, no to jest podpalenie po raz kolejny, to jest iskra na prochy dana po raz drugi. I o, i o to w tym wszystkim chodzi.
Piotr Rzepa, Polsat. Panie prezesie, co nasi eksperci usłyszeli dokładnie wczoraj od premiera Mateusza Morawieckiego? Czy rzeczywiście padły słowa o możliwym lockdownie od środy?
Po, po pierwsze usłyszeli, że scenariusz optymistyczny to był do pięciu tysięcy zakażeń, scenariusz pesymistyczny powyżej dwudziestu, trwałe utrzymywanie się powyżej dwudziestu tysięcy to jest naprawdę już bardzo zły, zły scenariusz. Usłyszeli, że, że decyzje czy mogą być dawane z wyprzedzeniem, że nie do końca, że nie wiadomo, zależą od liczby przypadków każdego dnia i stąd y, y, takie y, dawanie y, y, no bardzo krótkich terminów. My uważamy, że to jest błędne działanie, że tydzień wcześniej trzeba wyprzedzać przedsiębiorców, samorządowców, pracowników, rodziny o tym, jakie będą obostrzenia. Dowiedzieli się również, że będą stosowane, czy już są stosowane inne testy, nie tylko testy wymazowe, testy z krwi, testy immunologiczne. One nie są rejestrowane. To też zwraca uwagę nasz ekspert na to, że te testy w przeciwieństwie do testów wymazowych nie są rejestrowane, więc przypadków może być więcej niż podane, podane są dzisiaj dane wymazowe, te, które widzimy z danych Ministerstwa Zdrowia. To jest ważna informacja, bo tak naprawdę dzisiaj trzeba byłoby rejestrować każdy test, na podstawie którego jest rozpoznawany obecność koronawirusa czy zachorowanie na COVID dziewiętnaście. Możliwy jest każdy scenariusz, możliwy jest lockdown taki pełny. On już tak naprawdę następuje, to jest pełzający lockdown. Pełzający lockdown, nawet bez decyzji rządu, on następuje. Jeżeli pół miliona osób jest na kwarantannie, to wiele firm zawiesza swoją działalność. Jeżeli samorządy przeszły i czy instytucje publiczne, urzędy pracy przeszły na zdalne pracowanie, to jest lockdown tych urzędów, to jest lockdown tych instytucji. Rządzący jak diabeł święconej wody boją się słowa lockdown, boją się tego, bo doprowadzili do sytuacji, w której on następuje automatycznie. My ostrzegaliśmy, będę to powtarzał z uporem do samego końca. W sierpniu wylano na nas wiadro pomyj, bo mówiliśmy, że, że otwarcie szkół spowoduje wzrost zakażeń. Ludzie chcieli powrotu do normalności. Ja się nie dziwię, bo jak słyszeli, że wszystko jest okej i my wygraliśmy z koronawirusem, to chcieli normalności. Ale rządzący nie są od wszystkiego najlepszego, tylko są od tego, żeby podejmować odpowiedzialne decyzje w trakcie pandemii, w trakcie epidemii. A nie potrafią ich podejmować, jak stali się zakładnikami swoich słów, żeby wygrać wybory dla Andrzeja Dudy. Dzisiaj wypijają, spijają te, te, to, to kłamstwo, to oszustwo, tą manipulację wyborczą. Bo wszystko było podyktowane wyborem Andrzeja Dudy na prezydenta, a nie ochroną zdrowia i życia. I szlag jasny nas trafia po prostu, jak e, e, musi płacić za to całe społeczeństwo. Za komfort rządzenia, za komfort Andrzeja Dudy, za to, że jest prezydentem przez na, następne pięć lat, musi dzisiaj płacić e, całe społeczeństwo. Bo wtedy wmawiano, że wszyscy jesteśmy po prostu herosami świata i Europy w walce z koronawirusem, że po, wygraliśmy już tą, tę walkę i że wszystko jest dobrze i że możemy wracać do normalności. No to ludzie chcieli tej normalności we wrześniu, chcieli posłać dzieci do szkoły i się im nie ma co dziwić. Ale rząd w trudnych czasach jest od trudnych decyzji, a nie od wygrywania wyborów dla Andrzeja Dudy.
Dziękuję. Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo serdecznie Państwu dziękujemy.
Dzięki. No, do widzenia.